Brat Summer, Charlie XCX, no, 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 nie, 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 nie na tym kanale. Cześć, witajcie drodzy widzowie. Będziemy oglądać drugą część horroru Świnka Peppa Exe. Zostaw łapkę w górę pod tym filmem, jeśli lubisz takie straszne horrorowe serie i subskrypcję na tym kanale, jeśli jesteś tutaj po raz pierwszy. Zapraszam do oglądania, drogi widzu.
These are the tales of Peppa EXE. Our tale begins late one night in the pig house. Peppa and George were fast asleep in their beds until something began to happen.
Drugi odcinek horroru Świnka Peppa Exe odbywa się w momencie, gdy George i Peppa słodko sobie śpią, gdyż nagle tutaj zaraz wydarzą się takie rzeczy niesłychane.
Peculiar noises and strange lights flashed through the window and woke Peppa up.
What's that sound?
No co, no co, mieszkacie koło dyskoteki, to macie takie dziwne <laughs> stroboskopy i światła zza okna, tak? Mieszkacie koło dyskoteki. Sąsiad wam świeci latarką po oknach? Helikopter lata wokół waszego domu i świeci wam lampkami po oczach?
George, it's a UFO.
Oh shit! To jest UFO, tak zwany niezidentyfikowany obiekt latający. UFO. UFO. Uhuhu, jest ogromne, jest tak wielkie, że mogłoby wessać cały dom i ziemię, która się pod nim znajduje. I jeszcze coś. Nie wiem, co jest pod tą ziemią.
Daddy, there is a UFO outside our window.
<laughs> Tato, jest UFO za oknem. Peppo, idź spać. Znowu przyśniły ci się te głupie koszmary. On jeszcze nie wie, on jeszcze nie wie.
A UFO? That's nonsense. It's probably just a weather balloon. Now get back to bed.
O, odpowiedział bardzo mądrze, bo często myślą, że UFO to balon meteorologiczny, a tak wygląda balon meteorologiczny. A tak wygląda UFO!
We really saw a UFO. Please believe us.
Naprawdę, naprawdę widzieliśmy UFO. Proszę, uwierz nam, proszę. Powiedziała Peppa i George zrobił tak.
What on earth was that sound?
It must be a burglar. Well, that's all right. I'm strapped.
This bad mother will take his silly head clean off.
Ojciec nagle zrozumiał, że za oknem w sensie ogólnie słychać jakieś dziwne dźwięki, ale stwierdził, że to włamywacz, więc no, co się robi w Ameryce? Wyciągnął strzelbę spod łóżka, bo każdy tam w Ameryce ma strzelbę pod łóżkiem. I co będzie dalej?
I'm going to handle this. You stay here and call the police.
Rozprawię się z tym włamywaczem. Wy zostańcie tu i wezwijcie policję, powiedział tata Peppy.
Come on out now so I can blast you.
W poprzednim ujęciu nie miałem broni w rękach, teraz trzymam broń. Ten shotgun. Wyłaź, żebym mógł cię ustrzelić.
Madame Gazelle, what are you doing in my house at 3 in the morning?
What the heck? Madame Gazelle o 3:00 w nocy wbija na chatę do świnki Peppy. Co ona tutaj robi? Spójrzcie na jej twarz. Widzicie, że jest taka troszeczkę jakby pobrudzona? Czy ona wygląda trochę jak Joker z Batmana? Może, a może jest zainfekowana przez obcych?
Madame Gazelle wouldn't respond. She just stood there staring off into space.
Madame Gazelle nie odpowiadała, tylko gapiła się obłędnym wzrokiem, stojąc bezczynnie. Tak właśnie robiła Madame Gazelle.
All right then, have it your way. Bing bong boom.
<laughs> O kurde! Na to tata świnki Peppy. Okej, zrobimy to po mojemu. Nie wiedziałem, że tak się robi w Ameryce, jeśli ktoś po prostu po 3 sekundach nie odpowie, co się tutaj dzieje. Nigdy więcej nie pojadę do Ameryki znowu.
The visitor was not Madame Gazelle. A transmission, something, a shapeshifter from the other side.
Odwiedzającym nie była Madame Gazelle. Była to, kurczę mol, zainfekowana Madame Gazelle. Oj, transmutująca się.
The entity's presence wormed its way through Daddy Pig's fragile mind.
Get out of my brain, demon.
Madame Gazelle weszła do mózgu taty świnki Peppy swoimi mrocznymi mocami. Ale ten walczył, mówił: wyjdź z mojej głowy, Madame Gazelle!
Say hello to my little friend.
Co to było?
I wonder what's taking him so long. Was that a gunshot? Peppa, you and George stay here. I'm going to go find Daddy Pig.
Czemu zajmuje to tak długo? Chciałabym wiedzieć, co się dzieje. Peppa i George, zostańcie tu, ja pójdę sprawdzić, o co chodzi.
O kurde mele! Widzieliście? Zza szafy wyłonił się ten dziwny, taki nie wiem jakby to powiedzieć, możemy go chyba nazwać ufol.
Peppa, come see this.
Co? A teraz wyłonił się tata?
George, there is nothing here.
O kurde mol! To był dobry screamer, naprawdę się przestraszyłem.
Where's Peppa?
Co? Nagle wchodzi tutaj matka z ojcem, no i ze strzelbą i pytają się George'a, gdzie jest Peppa? Ja już się pogubiłem, naprawdę. O ja... Obcy pochłonęli Peppę i będą jej robić, nie wiem, lobotomię, kolonoskopię, cokolwiek, bitki wołowe, w sensie wieprzowe.
Danny, are you okay?
Peppa się go pyta, czy wszystko w porządku, no. Dryfuje sobie w odmętach tej frużeliny, czy tam formaliny i na pewno jest wszystko okej. Tak, tak jest w dechę. Wow! Peppa widzi tutaj, jak wygląda statek kosmiczny. I zobaczyła ufola za konsoletą, który też zauważył Peppę. Dostała w łeb i usnęła. Ej, <laughs> trzeba nagrywać dalej.
The visitors had scoured the stars for millennia in hopes that one day their experiments would prove successful.
Ufole chciałyby w końcu przeprowadzić udany eksperyment. Wszyscy, którzy boją się dentystów i ogólnie wierteł, niech lepiej zamkną oczy i zatkną uszy, bo będzie grubo.
In their relentless pursuit of mastery, the alien entities descend with a manic fervor to experiment. To them, subjects are raw material to be twisted and refined, their very essence subjected to deranged manipulations. As the eldritch machinery hums, their obsession is clear. They are striving to unlock unfathomable secrets, heedless of the horrors they unleash in their mad quest for transcendence.
Kurde bele, bardzo dużo ciężkich słów tutaj zostało powiedzianych. Weź proszę obejrzyj ten link, co ci wysłałem. Weź mi przetłumacz, jakbyś to przetłumaczył na polski, dobra? Dzięki. Na tym kanale, drodzy widzowie, nie ma farmazonów, dlatego musiałem skontaktować się z tłumaczem przysięgłym, który przetłumaczy tę trudną i niezrozumiałą kwestię. Wracamy po przerwie! Sklep Chomik Świr www.chomikświr.pl to najlepszy sklep, gdzie możesz kupić niesamowite maskotki, parawany, ręczniki, breloczki, naklejki i inne dziwne rzeczy, na przykład koszulki. www.chomikswir.pl. Pamiętaj, ten sklep może się zamknąć w każdej chwili, więc wbijaj już teraz.
A few moments later.
I co, masz jakiś pomysł, jak to przetłumaczyć? Czy mam wszystko przetłumaczyć sobie przez DeepL wpisać?
W ogóle tam są napisy.
W ich nieustannym dążeniu do mistrzostwa obce istoty zstępują z maniakalnym zapałem, by eksperymentować.
In their relentless pursuit of mastery, the alien entities descend with a manic fervor to experiment.
Dla kosmitów obiekty badań są surowcem, który można skręcać i udoskonalać.
To them, subjects are raw material to be twisted and refined, their very essence subjected to deranged manipulation.
Ich istota została poddana obłąkańczym manipulacjom. Gdy pradawna maszyna szumi, ich obsesja jest jasna. Dążą do odkrycia niezgłębionych tajemnic, nie zważając na okropności, które wyzwalają w swoim szalonym dążeniu do transcendencji.
As the eldritch machinery hums, their obsession is clear. They are striving to unlock unfathomable secrets, heedless of the horrors they unleash in their mad quest for
To naprawdę skomplikowane słowa, które nawet po polsku brzmią dziwnie.
The visitor's experiment has failed.
<laughs> I cała ta babranina w śwince Peppie tymi mega skomplikowanymi przyrządami na marne, bo eksperyment się...
Nie powiódł.
Widzimy, że powróciła opętana świnka Peppa z pierwszego odcinka. Kto nie widział, niech zobaczy, bo... Oj, tam się działo. O, ja nie mogę, Peppa posiadła niesamowite moce, w sensie no już je miała wcześniej, ale no ma je znowu, odzyskała tak jakby. I dorwała się do konsolety, a ona tam sobie klik, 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 klik w komputerku powklikuje jakieś rzeczy i przejmie statek kosmiczny. No i będą mieli po prostu statek kosmiczny.
Good news, George. We found Peppa. She was just wandering around outside.
Mamy dobre wieści, George. Znaleźliśmy Peppę. Była sobie na zewnątrz domu, wokół domu sobie biegała. Wcale nie wygląda dziwnie.
George tried to tell Daddy Pig that something was wrong with Peppa, but he wouldn't listen.
George próbował wytłumaczyć ojcu, że z Peppą jest coś nie tak. Niestety ojciec nie słuchał jego jego słów. Po prostu miał wysrane na niego.
Don't worry, George, everything is fine. Now get some sleep.
Nie martw się, George. Teraz po prostu idź spać po tym, jak zobaczyłeś, że twoja siostra jest opętana przez UFO.
George, I am going to swallow your soul.
George, przełknę twoją duszę, powiedziała Peppa. Uff, jaka japa! Nawet ja tak nie potrafię mocno szczęki wysunąć na dół. O nie, ta forma Peppy mnie przeraża najbardziej! Dlaczego Peppa i George poszli spać, a mama w tym czasie gra w Minecrafta? Czy oni też nie powinni spać w tym czasie?
George tried to tell Mummy Pig, but she was
<laughs> George próbował powiedzieć mamie Peppy, że coś jest nie tak, ale ona grała w Minecraft.
working.
What is it, George? Can't you see I'm working?
O co ci chodzi, George? Nie widzisz, że pracuję? Ta, pracuję. Przecież widzimy, że grasz w Minecraft. Kurde, moja czerwona lampka się wyłączyła. Nie ma wtedy tego horrorystycznego klimatu. No nie! Co się stało?
Mommy Pig is trapped in Minecraft.
Mama Peppy została uwięziona w Minecrafcie. O kurde belek, będę grał teraz w Minecraft, będę się bał, że też zostanę uwięziony. Nie wiem, co się tam stało. Oglądajmy dalej. George próbował zadzwonić na, nie wiem, na policję pewnie, ale odebrała Peppa i powiedziała I'm watching you, czyli obserwuję cię. O kurde. Jak jakiś dinozaur, a nie świnia. Tato Peppy, tato Peppy, uciekaj! Kurde, co z tą lampką?
Mummy Pig, what on earth are you in here eating?
Mamo świnko, co ty do cholery robisz tutaj z George'em?
Oh my God!
O mój Boże! Ona dosłownie połyka George'a w całości.
Oh my God, you ate George, you pig!
<laughs> O mój Boże, zjadłaś George'a, ty świnio! Pół! I z plaskuna jej zastrzelił.
Tak, wiem, wyłączyła się lampka. Już jej kurde nie włączę! O fuck, i mama Peppy na koniec zjadła też ciało taty.
Officials are still searching for the pig family after a rash of disappearances surrounding an aircraft crash outside of town. Now to Officer Carl, who is giving a live press conference.
Oficerowie policji wciąż szukają zaginionej rodziny świnioszek Pepioszek, która zniknęła w związku z dziwnym latającym obiektem nad miastem. Teraz oficer Karl przeprowadzi konferencję prasową, na której odpowie na pytania dziennikarzy.
At 4:15 this morning, our department received calls about a possible UFO crash outside of town.
O 4:15 tego ranka Departament Stanu odebrał zgłoszenie, że nad miastem widziane było UFO, tak zwane UFO.
I have spoken with the military officials and they have assured us that this was not a UFO. As it turns out, this was just a weather balloon.
Komisarz Karl powiedział, że rozmawiał z wojskiem, które powiedziało, że totalnie, ale w ogóle, no, nie jest to UFO, to jest tylko <laughs> balon meteorologiczny. Tak, tak powiedział właśnie wojskowy Karlowi. O, cholipka, światło zgasło znowu. Czy to znaczy, że UFO jest tutaj?